Witam moi drodzy, kłania się Łukasz M. Dzisiaj na filmie po raz trzeci będę otwierał saszetki z Biedronki, dumni z naszych. Mam tutaj jedenaście z kartami i dziewięć z naklejkami, czyli ponownie w sumie dwadzieścia saszetek. Tak jak na ostatnim odcinku, najpierw sobie otworzymy karty, a później naklejki. No i mam Artura Jędrzejczyka, nie miałem go wcześniej, więc idealnie wpadło. Kamil Grosicki, jego już miałem. Tutaj mamy powtórkę Jędrzejczyka. Arkadiusz Milik. No coś dzisiaj Jędza wpada jak na zawołanie. Trzecia karta. No ale teraz wpada nowy chyba zawodnik, nie miałem go jeszcze. Maciej Rybus. Karol Linetty. No i znowu mamy nowego zawodnika do kolekcji. Tiago Cionek. Michał Pazdan. Powtórka Grosika. No i ostatnia saszetka z kartą. Kuba Błaszczykowski. A teraz lecimy z naklejkami. I jak to będzie otworzone, moi kochani, to zrobię uzupełnianie albumu z tymi kartami, naklejkami z poprzedniego odcinka i z dzisiejszego. To jest powtórka, ostatnią trafiłem. Kamil Glik, a tutaj Mączyński. Piszczu, Rybus i Stępiński.
Milik, Glik i Krychowiak. Piszczek. Tutaj mamy jakieś legendarne mecze i Łukasz Teodorczyk. Jędrzejczyk, powtórka wcześniejszej naklejki i Linetty. Tutaj również jakiś legendarny skład. Mączyński, Teodorczyk. Jeszcze trzy saszetki nam zostały. Glik, Jędrzejczyk i Błaszczykowski. Naklejka z jedną częścią zespołu, Piszczek. A tutaj chyba Stępiński to jest. No i ostatnia saszetka dzisiejszego filmu. Nie miałem jeszcze tego, więc ładnie. P Z P N, Thiago Cionek i Linetty. Tak to, moi kochani, wygląda. Kolejny odcinek z tej kolekcji to będzie uzupełnianie. Zobaczymy wtedy, ile brakuje kart i naklejek. Dzisiaj, moi kochani, dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na moje następne. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.